Kontrola dostępu to system zabezpieczeń chroniący własność firmy oraz pracowników. Pozwala elektronicznie ograniczać dostęp do stref lub pojedynczych pomieszczeń w budynku na zasadzie zamka szyfrowego. Dzięki temu rozwiązaniu można kontrolować osoby, które mają dostęp do biur, zaplecza czy archiwum. Poza ograniczeniem dostępu, system pozwala uzyskać pełny raport, kto i kiedy otwierał dane drzwi. W sytuacjach analizy zdarzeń jesteśmy więc w stanie dokładnie określić osobę, która jako ostatnia przebywała w danym pomieszczeniu. Istnieje wiele metod autoryzacji dostępu, a urządzenia często pozwalają na jednoczesne wdrożenie kilku różnych sposobów. Najczęściej używane są karty zbliżeniowe, bryloki lub kody PIN. Nowoczesne urządzenia oferują jednak więcej możliwości. Autoryzację można uzyskać na podstawie odcisku palca, kodu QR lub przez rozpoznanie twarzy. Terminale rozpoznające twarz charakteryzują się dużą wydajnością pracy. Rozpoznanie twarzy odbywa się w czasie poniżej 0,2 sekundy z odległości nawet do 3 metrów przy zachowywaniu dokładności powyżej 99%. Pozwala na bezproblemową autoryzację, właściwie bez zatrzymywania się przed kamerą, a nawet kontrolę zasłonięcia ust i nosa. W ofercie znajdują się też terminale rozpoznania twarzy, które sprawdzają temperaturę ciała danej osoby oraz to, czy posiada ona założoną maseczkę. Połączenie z systemami monitoringu pozwala zapisywać zdjęcia lub krótkie wideo z najbliższej kamery. Nagranie z chwili otwarcia drzwi pozwoli łatwiej zidentyfikować osobę korzystającą ze skradzionej karty. Integracja z systemem wideodomofonów pozwala na połączenie się z portierem oraz dwustronną komunikację. System, zapisując wejścia i wyjścia, może automatycznie tworzyć raporty obecności pracowników. Istnieją również terminale samodzielne, które mogą zostać zainstalowane na pojedyncze drzwi bez dodatkowego kontrolera lub nawet stać na biurku i służyć jedynie do rejestracji czasu pracy. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty i kontaktu ze specjalistą Promitel, który chętnie odpowie na wszystkie pytania i dobierze odpowiedni system do Państwa potrzeb. Prezentowany system kontroli dostępu dostępny jest w firmie Promitel.